Jak u mnie z tańcem? Ale to tak jest taniec, czy
Mhm. Nie, nie będziemy, nie będziemy tańczyć, nie przejmuj się. <laughs> Jesteś bezpieczny.
Jak tańczę, to chyba trzeba spytać moją dziewczynę.
Okej.
Ale, ale, ale lubię tańczyć i jeśli nadarza, nadarza się okazja, gdy mam wolne, to, to bardzo lubię pójść na dyskoteki.
Kowal dziewięć dwa, widziałbyś się w You Can Dance? Rzucił hasło Rzeźniczak do You Can Dance.
Jak nie gra w piłkę, to, to może bym się zgłosił.
Dobra, to co w takim razie, do, przechodząc do meritum, co w takim razie sądzisz o Radku Majdanie w Tańcu z Gwiazdami? E, e, tak trochę, trochę generalnie...
Sądzę.
Są dowcipy w szatni? Właśnie.
Nie, nie ma, nie ma.
Bo w końcu, wiesz, Polonia raz można dopiec raz, że rywalowi.
Yy...
Dwa, rywalowi, który gra w Polonii, ma wielki tatuaż na piersi Pogoni. Trzy...
Nie, akurat yy... nie, jest, nie jesteśmy złośliwi. Wiadomo, że Radek jest yy, bardzo kontrowersyjną osobą. Yy, raz ze względu na to, no wiadomo, na, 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 na Dodę, a dwa, że jest jaki jest.
Ale się zabezpiecza.
Dla, dla mnie to osobiście <laughs> dla mnie to osobiście bardzo mi to nie przeszkadza. Widziałem tylko jakiś jeden odcinek, bodajże cały czas tańczy, tak? Jeszcze nie odpadł, więc, więc widać, że ma poparcie widzów i ja mu kibicuję, chciałem, żeby wygrał.
Jeszcze, jeszcze, ja daję radę. Dobra, lepiej tańczy czy broni?
No, chyba lepiej broni.